Rynek apteczny składa się z takich trzech filarów. Część to są leki refundowane, część to są leki przepisywane przez lekarza na receptę i trzecia część to są leki wydawane odręcznie, tak zwane OTC, te wszystkie inne preparaty, które znajdują się w aptece, ale które nie są wydawane na podstawie decyzji lekarskiej. I w tych trzech segmentach rynek w ciągu ostatnich miesięcy zachował się całkowicie odmiennie. Przede wszystkim musimy powiedzieć, że nastąpił bardzo istotny spadek sprzedaży leków refundowanych. Tak, tutaj spadki są nawet w drugim kwartale o 21%, to jest bardzo istotny spadek. Natomiast, przepraszam, o 11%. Natomiast w tym samym czasie mamy wzrosty w tych dwóch pozostałych segmentach. Nastąpił bardzo mocny wzrost sprzedaży leków pełnopłatnych, tych przepisywanych przez lekarza bez udziału refundacji. Tutaj w drugim kwartale, jeżeli porównamy sam drugi kwartał, to widzimy, że jest wzrost o 21%. I również nastąpił istotny wzrost sprzedaży preparatów OTC. W drugim kwartale to jest wzrost o 11%. Widać z tego, że w tych trzech segmentach rynek zachował się odmiennie. Z jednej strony mniejsza refundacja, automatycznie mniejsza część rynku, tutaj są spadki i jednocześnie wzrost sprzedaży tych leków, które są pełnopłatne. Możemy w związku z tym powiedzieć, że z punktu widzenia pacjenta wygląda to w ten sposób, że średnia cena leku spadła nam w pierwszym półroczu. Natomiast jeszcze szybciej spadła nam refundacja. W efekcie pacjent płaci więcej, odpłatność pacjenta jest wyższa.